Dobra, budynek wydaje się czysty. Górne piętro jest czyste. Dobra, to ty, Nexo, tam dźwięki wydawałeś, już myślałem. Teraz w tych, na te cegłówki uważajcie. Oho. Minus.
Czy mi stuja?
Wydaje się względnie czysto. Hmm. Dobra, panowie, trzeba się ruszyć. Idziemy, idziemy, idziemy. Wykorzystajcie te ceglane zabudowania teraz. Jako osłony, jako punkty ogniowe. I do przodu, do przodu.
Dobra, patrzę ulicę, jak na razie jest czysto.
Nasi. Na punkcie. Obserw.
Tak z okna walił, nie?
Tak, tak, okienko.
Jest, jest, jest tam jeszcze.
Tam, gdzie walę.
Tak, tak, tak.
Dosłownie z tej strony.
Dostałem, ale nie wiem skąd.
Przed nami. Obserw. Nexo za tobą są. Dobra, nasi są na punkcie.
Dobra, ja wychodzę z tego domku, idę.
Wychodzić, wychodzić.
Znaczy ja jestem z- po drugiej stronie ulicy, nie? Ogólnie.
Z mostu leci.
To ja, to ja, to ja, to ja tutaj.
Nie, nie, to nie ty, za tobą, za tobą, z mostu.
No, no, no.
Nie, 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 z tyłu ten niebieski.
Przyjąłem most.
Za tym murkiem raczej będzie na to.
On się, on się, on się schował, bo, bo Shimi przeleciał mi i musiałem wycofać.
Yy, chodźcie do budynków tu, na lewo.
Nie wiem, czy leży, czy...
Możliwe, że ten...
Nie, jeszcze coś tam był.
W sensie leży, leży, bo się położył samemu, tak?
No, położył się, tak.
K M z prawej. Mamy wrogiego K M-a z prawej. Uważajcie, żeby nas na tyłach nie okrążyli.
Ja zostanę na tym budynku małym.
Nexo, sorry, nie podniosę cię. Jest, jest z tyłu za budynkiem, zdjąłem.
Dobra, ja będę patrzył na wejście tu.
E, Jest na mojej pozycji.
Przyjąłem. Z drugiej strony jest, z drugiej strony jest typek.
Z drugiej strony jest, z drugiej strony jest typek.
Albo pobiegł dalej, albo... A. Nexo, ty się poddałeś? Nie, jeszcze nie. Dobra. Dobra, skoczę za budynki, bo muszę i tak przeładować się.
Dobra. Skąd oni tak napierdalają?
A w drugiej klatce jesteś.
Co?
Nie, w drugiej klatce jest Nexo.
Kurwa, dostałem. Nawet nie wiem skąd. Dobra, Shinigami, ja się.
Dwa tikety zostały. Dwa tikety zostały.
Nie! Jednym ticketem!
Porażka.
Jednym ticketem.
<laughs>
No dobra, to słuchajcie, zasubskrybujcie kanał Bartka, bardzo serdecznie polecam. Cybermarian.